Smolno, proszę. Dwa strącone. I teraz dwóch zawodników z Zeliszczewa. Zeliszczewo. Bardzo ładnie, siedem.
No tak, przepraszam to.
Rusz! A, ładnie. Sześć strąconych. Gnieżdżewo. Połczyno. Jeden strącony.
Ja nie wyraziłam zgody.
Nie. Siedem. Łebcz.
Jak one się same pozwalają.
Same
No, trzy same się zwaliły.
Mieroszyno.
Dali, dali.
Kurde, to, to, to będzie znak zapytania.
No. Trzy są.
No ładnie. Trzy strącone. Smolno.
Co? Mocno!
Leśniewo. Bardzo ładnie. Siedem strąconych. Łebcz. Jeden strącony. Mieroszyno. Smolno.
Chleba tam jest i ketchup tam, nie? No to idźcie sobie. Smacznego.
Gnieżdżewo.
Panie Przemku, jeszcze jedną.
Dzień dobry. Panie Przemku, Dziennik Bałtycki się kłania. Jak tam kiełbaski?
Wójcie,
Dużo schodzi? Tak? Czy macie coś jeszcze oprócz kiełbasek? Czy tylko kiełbaski macie? Grochówkę. Prawdziwą e, wojskową grochówkę. Elegancko. A z jakiej straży pożarnej jest pan?
ja proszę pozostawienie węży dla zawodników z Niemiec, tak? Połczyno.
My jesteśmy w swoim zamku, jakby coś. No, może być. Dziewczyny miały coś do picia, ale chyba już.
Łebcz. Proszę o pozostawieniu, pozostawienie pięciu węży.
Paweł, ty też coś chciałeś?
Żebyś nie spieprzył!
Co my będziemy mówić? Ja nie!
Proszę, proszę, proszę! Spróbuję pani. Jest okazja szlaufa podtrzymać.
Nie wiem. Ale może trochę bliżej jak dla kobiety. O!
Trzeba ćwiczyć! Ale ja jeszcze w życiu nie rzucałem. Ty uratujesz honor! Honor!
Gratulacje.
Uroczystości.
Dzisiaj odbywa się piąty turniej seniorów strażaków. Zawody takiego dla, dla strażaków, którzy już ukończyli pięćdziesiąt lat. Przede wszystkim jest to zabawa. Spotykają się strażacy ze swoimi rodzinami, wnukami i przy okazji porywalizować między sobą w dziwnych konkurencjach. Jest to na przykład kto szybciej wypije piwo, kto szybciej napompuje wodę albo przejdzie w okularach, które i przeniesie misia, które stwarzają złudzenie, że ma się dwa promile we krwi.
O S P Mieroszyno ma już te narty?
Widać, że to są bardzo fajne i wesołe zawody. Dzisiaj gościmy drużynę również z Niemiec, delegacja z Oldendorfu i Himmelpforten, którzy też czynnie biorą udział. Myślę, że u siebie też będą próbowali zorganizować takie zawody. Bardzo im się to podoba.
Panie wójcie, Jaka, która z konkurencji najbardziej panu przypadła do gustu? Widzieliśmy, że uczestniczył pan przed chwilą e, w kręglach, a która jest najciekawsza?
Ja myślę, że najbardziej e, taka wesoła to będą narty strażackie, gdzie prawie każda drużyna się wywraca. <laughs> Pięciu jak pójdzie w tym, to są bardzo ciekawe, ciekawe emocje. No i przeciąganie liny.
Gotowi. Start! Uuu, Przyjmujemy tą wersję, że jesteśmy gościnni. Uwaga, gotowi, start! Bierzemy gotowi, start!
No weź, weź to, tej, bo to ten. No to możesz mi wlać. Pewnie, że tak. Ja zawsze Alicja. Bo to też do filmu?
No pewnie.
Panie Lice, mogę polecić najlepszą grochówkę na świecie? Nie ma to jak wojskowa, nie? To jest to, co smakuje wszystkim, nie?
Jeszcze, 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 jeszcze.
Próbowałeś już?
Tak. I
Jeszcze jeden i
Jak smakuje?
proszę, proszę kolejną porcję.
uwaga! Usługa Leśni.
Bardzo smaczne.
Elegancka.
Dziękuję bardzo, panie Alico.
A teraz prosimy żonę strażaków.
I polecam każdemu, kto spróbuje, nie będzie żałował.
Gotowi, start! Dobrze, Leśniewo. Jeszcze metr. I dobrze. Wygrywa Leśniewo. Ustawia się Łebcz i Miroszyno. Uwaga! Gotowi! Start! Mirotyno wygrało. Prosimy Smolno i Zajszczewo.
Przyjmujemy tą wersję, że jesteśmy gościnni. Teraz tak, Gnieżdżewo i Leśniewo. Proszę o ustawienie się. Gnieżdżewo i Leśniewo. Uwaga! Uwaga! Gotowi! Start! Gnieżdżewo wygrywa. Teraz mamy Mieroszyno i Zeliszczewo. Uwaga, gotowi, start! O, o, o. Zeliszczewo wygrywa.
Dzień dobry panowie, Echo Ziemi Puckiej.
Dzień dobry.
Panowie, co jest najtrudniejszego w ciągnięciu liny?
E, buty, buty, żeby się nie, nie ślizgały.
Rozumiem, rozumiem.
Teraz prosimy Zeliszczewo i Gnieżdżewo o pierwsze miejsce.
Skąd panowie jesteście?
Leśniewo.
Które miejsce będziecie mieli, jak myślicie? Będzie, będzie podium?
Nie, przepraszam.
Trzecie?
My zawsze mamy pierwsze.
Zmiana tutaj sędzia podaje Leśniewo i
Będziemy walczyć o trzecie miejsce. Zawsze pierwsze mamy.
Super. Jakie jeszcze konkurencje będą przed wami?
Mieroszyno o trzecie i czwarte.
W tej chwili.
Bojówka. Ohoho.
Uwaga. Gotowi. Start! Trzecie miejsce zajmuje Leśniewo.
Super, gratulujemy, gratulujemy.
I teraz Gnieżdżewo i
<laughs> Kto wygra ten pojedynek?
Żeliszczewo.
No my, a kto?
<laughs> Tak jest.
Gnieżdżewo i Żeliszczewo. Pierwsze, drugie.
Brawo, no co jest?
Ale po chwili.
Dobra, uwaga. Gotowi. Start! Wygrywa Zeliszczewo. Pierwsze miejsce, drugie miejsce O S P Gnieżdżewo i trzecie miejsce Leśniewo. A teraz wygrana drużyna walczy z Niemcami. Wymieszamy drużynę polską, prosimy silniejszych. Nie? <laughs> Dobra, uwaga! Gotowi! Start! No równo, równa rywalizacja, jeszcze trochę. Jednak gościnność polska nie zna granic. Zapraszamy na przerwę, na piwko. Teraz nastąpi uroczyste wręczenie pamiątkowych medali oraz pucharu dla naszej, naszych przyjaciół z Niemiec, ponieważ obowiązki ich wzywają do dalszej pracy. Prosimy pana wójta o zabranie głosu.
Gratuluję do tej pory rywalizacji. Emocji jest bardzo wiele, ale pokazaliśmy, że jesteśmy silni i gościnni. Bo na tym to polega. Panie się spisały świetnie w nartach i nie tylko. W tej chwili chciałbym podziękować gościom za udział w tych zawodach.
I musimy się udać na dalsze rozmowy dotyczące najbliższej współpracy Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Puck z strażakami z Oldendorfu i Himmelpforten. Na te rozmowy udamy się do remizy w Darzlubiu, gdzie myślę będą konkretne postanowienia i na pewno udamy się na zawody do Niemiec też w takiej formule, bo podobało się.
Hat es Ihnen gefallen?
O, bardzo się podobało i będą robić u siebie też takie zawody i na pierwsze powiedzieli, że nas zaproszą.
Wir kommen zu euch zu so einem Wettkampf, ja?
Vielen Dank. Oh. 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 Als Begleiter. Ja. Danke.
Oh, gut.
Ja.
Der erste Erfolg.
Eee, kredyt, procent. Brawo!
Naszej ciężkiej drużynie, naszym dziewczynom, no.
O.
Naszym dziewczynom.
Drogie panie, panie są z Żelistrzewa?
No.
Tak?
No.
I... Żelistrzewo? Co panie sądzą o tym, na temat tych zawodów ostatnich?
No dobre.
Dobre?
Tak powinno być.
Jest doping?
No, no jest doping, na prawo.
Panowie, panowie spisują się znakomicie?
Super, no. Bardzo ładnie.
Jakie jeszcze konkurencje najbardziej się paniom podobały?
Zawody będą teraz.
Zawody, jak to się mówi, tym,
na nartach.
Na nartach? Okej. Czyli co, świetna zabawa.
Super, mama.
Dziękuję pięknie.